O jest, o jest, o jest. Ja szaleję. Może za którymś razie siądzie. Biorą jak szalone. Ja może raka założyć. Kanałowy? Jeśli tak, to unikat. Haha! Tak jest! 19:20, tak jest! Na 5-0 na pijaweczkę, proszę bardzo, ponad 11 kilo. Gdzie unikat jest od 6,5. Pięknie! Pięknie! No ładnie! Dzięki, Kaspro. Z mojego miejsca. Starego. Cały czas działającego. No gdzie jest na tych zestawach? Sumik kanałowy. Dzięki, ziomek. 19:20. 5-0. Proszę bardzo. To klip wideo też zapiszę. Pijaweczka 5-0. Unikatowy sumik kanałowy. Przedostatnia ryba do zamknięcia. Łowiska, Kłancinkin, Kłaczek, Bagna. Ładny. 11 kilo, 162 gramy.